Witajcie, przyjaciele. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się fascynującej koncepcji, o której prawdopodobnie zastanawiał się każdy fan historii Rzymu. Czy Rzym mógłby się zindustrializować? A jeśli tak, jak wyglądałoby zindustrializowane Imperium Rzymskie i jak wyglądałby dzisiaj świat w takiej alternatywnej rzeczywistości? Gdzie mogłoby być punktem rozgałęzienia dla tego fascynującego scenariusza typu co gdyby? Cóż, drodzy amici Imperii Romani, odkryjmy razem tę fascynującą koncepcję. Gdybyś zapytał mnie 20 lat temu, kiedy zaczęła się moja fascynacja, a właściwie obsesja na punkcie starożytnego Rzymu, czy Imperium Rzymskie mogło się zindustrializować, moja odpowiedź brzmiałaby zdecydowane tak. Czy Rzym nie był przecież społeczeństwem bardzo zaawansowanym technologicznie? W ostatnim filmie, link w opisie, zbadaliśmy najbardziej zaawansowane technologie rzymskie i zobaczyliśmy, że pod pewnymi względami, na przykład w przypadku betonu rzymskiego, byli tak daleko przed swoim czasem, że nawet dzisiaj go kopiujemy, próbując zoptymalizować nasz własny, współczesny beton. Ale potem, gdybyś zapytał mnie 10 lat później, czy Rzym mógłby się zindustrializować, mogłeś by dostać zupełnie inną odpowiedź. Czy Rzym nie polegał na pracy niewolników, aby osiągnąć niektóre z najśmielszych osiągnięć? Czy nie setki niewolników pracowały w kamieniołomach, aby wykroić gigantyczne kawałki kamienia na budowę Panteonu Hadriana w Rzymie? Czy nie niezliczone niewolniki pracowały w rzymskich kopalniach złota i srebra, aby zdobyć cenne metale na rzymskie monety? Czy nie niezliczone niewolniki pracowały nad budową Koloseum Rzymskiego, gigantycznego amfiteatru Flawiusza? Czy zatem nie było znacznie trudniej osiągnąć rewolucję przemysłową w Cesarstwie Rzymskim ze względu na obfitość taniej, masowej pracy niewolniczej, która uczyniłaby wynalezienie dużych maszyn niepotrzebnym? To był mój punkt widzenia 10 lat temu, że Rzym nie widział potrzeby industrializacji. Ba, że nawet był zniechęcany przez władze rzymskie z powodu wspomnianej masowej obfitości taniej siły roboczej. Tymczasem mając 10 lat więcej na przemyślenie tego, doszedłem do bardziej zrównoważonego wniosku. W ostatnim filmie rozmawialiśmy na przykład o pierwszej przemysłowej fabryce produkcji kwiatów, która jest w rzeczywistości pierwszym kompleksem przemysłowym ludzkości w Barbegal, niedaleko Arelate. Tam rzymscy inżynierowie zbudowali to, co można nazwać starożytną megafabryką, która wykorzystywała energię wodną do produkcji 4,5 ton mąki każdego dnia dla obywateli pobliskiego miasta Arelate. Ale jest wiele innych przykładów, które pokazują, że niewolnicza praca nie była odpowiedzią na każdy problem Imperium Rzymskiego i że istotnie istniała potrzeba budowy dużych i skomplikowanych maszyn.
a nawet pewnego rodzaju fabryk. Inne przykłady to gigantyczne rzymskie koła wodne, które znaleziono na wielu mozaikach, mówiące o tym, że Rzymianie wykorzystywali energię wodną na wcześniej niewyobrażaną skalę. Oczywiście Rzymianie byli szczególnie zainteresowani skomplikowanymi maszynami do prowadzenia wojen. Maszyny oblężnicze, gigantyczne balisty i inne urządzenia dawały Rzymianom taktyczną przewagę nad przeciwnikami i zapewniały technologiczną supremację nad wrogami imperium. Maszyny Archimedesa podczas oblężenia Syrakuz w 213 i 212 roku przed naszą erą były mocno zapadłe w pamięć Rzymian, gdzie wynalazki greckiego geniusza były skutecznie wykorzystywane do zatapiania wielu rzymskich okrętów wojennych. Możemy więc być pewni, że Rzymianie zdecydowanie polubiliby pomysł budowy maszyn, które dawałyby im przewagę w bitwie. Innym obszarem, w którym Rzymianie wykorzystywali maszyny, było budownictwo. Wykorzystywali dość skomplikowane dźwigi, które były w stanie podnosić kamienie ważące dziesiątki ton do budowy ich imponujących budynków. To kolejny przykład, gdzie sama praca niewolników nie była wystarczająca, aby osiągnąć ich cele. Możemy więc być dość pewni, że Rzymianie pokochaliby pomysł maszyn parowych, które pomogłyby im szybciej budować świątynie, szybciej budować akwedukty, szybciej przemierzać oceany na parowych trierach, czy efektywniej i w większych ilościach produkować różnego rodzaju towary, takie jak odzież, naczynia stołowe czy inne dobra gospodarstwa domowego. W naszej linii czasu to się nie wydarzyło. Wiemy jednak, że byli do tego niewiarygodnie blisko. Od X do 70 roku naszej ery, więc w pierwszym wieku rzymskich cesarzy, gdzie władza imperium była niekwestionowana, w Aleksandrii mieszkał grecki matematyk i genialny wynalazca. W tamtych czasach Aleksandria była intelektualną stolicą imperium, która przyciągała niezliczone ilości uczonych wszelkiego rodzaju. Filozofowie, matematycy, retorycy, wynalazcy, wszyscy zjeżdżali do Aleksandrii, ponieważ to miasto tradycyjnie szczyciło się największym nagromadzeniem starożytnej wiedzy. Chociaż po spaleniu biblioteki w Aleksandrii podczas rzymskiej wojny domowej w 48 roku przed naszą erą wiele starożytnej wiedzy zostało zniszczonych, uważa się, że biblioteka kontynuowała działalność i została odbudowana. Była częścią większego kompleksu edukacyjnego Musajonu. Mimo że reputacja miasta jako intelektualnej stolicy świata zaczęła spadać od I wieku przed erą, w pierwszym wieku naszej ery nadal było ono intelektualną stolicą Imperium Romanum.
Heron z Aleksandrii mieszkał tam i uczył w Musajonie. Rozmawialiśmy o jego niezliczonych wynalazkach w ostatnim filmie. Niektóre z nich są naprawdę zadziwiające i bardzo nowoczesne, takie jak automaty czy programowalne sztuki teatralne. Ale jego najbardziej znanym wynalazkiem jest z pewnością jego sterta Aioli, która jest w zasadzie prekursorem silnika parowego. W naszej linii czasu Heron nie zrozumiał przełomowego potencjału tego urządzenia. Postrzegał go jedynie jako zabawkę. Ale co by było, gdyby w alternatywnej linii czasu zrozumiał? Co jeśli w alternatywnej rzeczywistości, dzięki jakiejś genialnej myśli, zdałby sobie sprawę, co można zrobić z jego wynalazkiem, jak można wykorzystać moc pary do przekształcenia tej mocy w ruch, aby napędzać statki, czy automatyzować produkcję towarów w fabrykach, czy budować parowozy, które poruszałyby się po ogromnej sieci rzymskich dróg? To posłuży jako punkt odniesienia dla naszych rozważań. I proszę polubić filmik dla algorytmu i subskrybować ten kanał, a także nie zapomnieć włączyć dzwonka powiadomień, aby nie przegapić żadnych przyszłych filmów na temat późnego Imperium Rzymskiego. Dziękuję Ci bardzo, Michi. Tak więc, moim zdaniem, to właśnie u Herona z Aleksandrii mogliśmy zobaczyć największe prawdopodobieństwo wystąpienia punktu rozgałęzienia, w którym ta nowa linia czasu odbiegałaby od naszej. W tej alternatywnej linii czasu Heron wpadł na pomysł, że stos Aioli mógłby być zmodyfikowany tak, aby wykorzystać jego moc i przekształcić ją w użyteczną siłę. Zaczął eksperymentować z nowymi projektami, jak można uczynić ruch obrotowy bardziej potężnym, jak można skuteczniej wykorzystać moc pary. Wymyślił nowy projekt, niezbyt różniący się od pierwszych projektów silników parowych z końca XVII i początku XVII wieku. W naszej linii czasu pracował przez lata nad swoim silnikiem. Porzucił niektóre projekty, udoskonalił inne, a po latach pracy uznał, że jego silnik jest gotowy do przetestowania. A co lepszego sposobu na przetestowanie jego nowego silnika niż na rzymskiej triremie? Przy pomocy swoich uczniów z Musajon i kilku niewolników zainstalował pierwszy silnik parowy na triremie w roku 60 RRF. Pierwsze próby były skromne, ale kolejne były coraz bardziej udane. W roku 62 naszej ery został więc ukończony pierwszy parowy trimarim. Na pokładzie palił się węgiel, a powstałe ciepło powodowało rozszerzanie się pary w naczyniu. Ta para następnie przemieszczałaby się przez wąskie przewody, uruchamiając duże koła wodne, które następnie napędzałyby statek. Opowieści o jego wynalazku szybko dotarły do Rzymu i innych miast imperium. Wkrótce marynarka rzymska zaczęła korzystać z tego i zaczęła wyposażać więcej statków w napęd parowy.
Ta nowa rzymska flota miałaby nadrzędne technologiczne przewagi nad innymi statkami tamtego czasu, czyniąc Imperium Rzymskie jeszcze większą morską supermocarstwem. W innych częściach imperium pojawiliby się nowi wynalazcy, naśladujący dzieła legendarnego Herona z Aleksandrii, który do tej pory był sławny na całym imperium. Pierwsze parowozy zaczęto budować. Towary mogły teraz być transportowane po rzymskiej sieci dróg szybciej niż kiedykolwiek wcześniej, co prowadziło do wzrostu handlu i tym samym bogactwa. Wynalazcy i przedsiębiorcy na terenie całego imperium próbowali teraz budować nowe wynalazki. Prawdziwa era innowacji rozpoczęła się, wspierana przez tę nową, bardziej efektywną gospodarkę. Wydobycie węgla stało się jeszcze ważniejsze, z ogromnymi ilościami węgla wydobywanymi w kopalniach węgla imperium i dostarczanymi do dużych miast. Pierwsze fabryki zostały zbudowane w miastach, aby zwiększyć produkcję towarów przemysłowych. Od II wieku Nongerere w miastach imperium zaczęły pojawiać się kominy. Rzymskie świątynie i architektura na pierwszym planie z tłem przemysłu stały się widokiem nie tak rzadkim w większych miastach Imperium Rzymskiego. Heron, który do tego czasu już nie żył, przekazał swoją wiedzę swoim uczniom w Musajonie. Niektórzy z nich zaczęli eksperymentować ze swoimi własnymi pomysłami i wynalazkami, opierając się na wcześniejszych pracach Herona. Dzięki szybszym podróżom po imperium, pomysły zaczęły teraz rozprzestrzeniać się znacznie szybciej niż wcześniej. W tej oś czasu, ze względu na technologiczną supremację imperium, plemiona germańskie miałyby znacznie trudniej dręczyć granice imperium. Zastosowano by nowe, napędzane parą maszyny wojskowe, co dałoby imperium możliwość skuteczniejszej obrony swoich granic. Ponadto kwitnąca gospodarka umożliwiłaby wyższe wpływy z podatków i stabilniejszą walutę. Dlatego w tej linii czasu dewaluacja waluty nie wystąpiłaby tak, jak to miało miejsce w naszej. Około 200 lat na Cecheru rozpoczęłyby się pierwsze eksperymenty z elektrycznością. W warsztacie Lucjusza Corneliusza Abiatusa mówiono, że można było zaobserwować dziwne zjawiska, gdzie on zadziwiał widzów regularnymi pokazami swojej nowej mocy elektrycznej, mocy elektrum, jak to nazywał. Pierwsza lampa elektrum została skonstruowana przez niego w 214 roku na erę. W połowie III wieku zobaczylibyśmy pierwsze instalacje świetlne z elektrum w Rzymie, a później w innych miastach imperium. Cud technologii rzymskiej. Rzym był teraz oświetlony nawet w nocy.
Ale jaki wpływ miałoby to na tradycyjną religię grecko-rzymską? Czy pojawiłyby się nowe kulty, które czciłyby bogów z elektromu? Czy pojawiłby się nowy kult czcicieli technologii? Możemy tylko spekulować, ale może być też tak, że starych bogów nadal by czczono. Energia do oświetlenia byłaby dostarczana przez elektrownie węglowe. Oczywiście miałoby to wpływ na atmosferę, a zanieczyszczenie powietrza zaczęłoby stawać się problemem. Sieć dróg zaczęłaby być rozbudowywana, co pozwoliłoby na szybsze podróżowanie, ale teraz sieci kolejowe zaczęłyby być rozwijane z parowozami napędzającymi pociągi, tak jak w naszej linii czasu. Zostałyby wynalezione pierwsze systemy telegraficzne, co pozwoliłoby na znacznie szybsze rozpowszechnianie informacji, a tym samym idei. Dzięki temu wzrostowi rozwoju technologicznego inne dziedziny również doświadczyłyby postępu. Medycyna zrobiłaby ogromne postępy, co zwiększyłoby średnią długość życia obywateli rzymskich w tym scenariuszu. Panowanie pięciu dobrych cesarzy byłoby zgodnie z tym znacznie dłuższe niż w naszym, ponieważ cieszyliby się oni znacznie lepszym zdrowiem. Dlatego kryzys III wieku nie miałby miejsca, a Pax Romana trwałaby aż do III wieku najmniejszej ery. W tak zaawansowanym Imperium Rzymskim rozwój prochu strzelniczego byłby tylko kwestią czasu, dając imperium jeszcze większą przewagę nad sąsiednimi plemionami germańskimi, a także nad Persami, co pozwoliłoby imperium na jeszcze łatwiejsze rozszerzanie swoich granic. W tym scenariuszu moglibyśmy zobaczyć niecodzienny widok legionistów z prochem strzelniczym, czyli legionistów muszkietierów. Jak dokładnie wyglądałby świat w roku 2022, w którym to by się wydarzyło, jest niemożliwe do przewidzenia. Nawet krótko po hipotetycznych pierwszych maszynach parowych Herona, ten scenariusz mógłby już wyglądać zupełnie inaczej niż nasz. Jak takie rzymskie postępy technologiczne wpłynęłyby na resztę świata, można tylko spekulować, a podstawowe problemy społeczeństwa rzymskiego nie zostałyby automatycznie rozwiązane przez postęp technologii. System niewolniczy pozostałby skrajnie niesprawiedliwy. Nierówności nadal byłyby powszechne, a nawet rosłyby, gdy wielu nowych przedsiębiorców dorobiłoby się fortuny dzięki tym nowym wynalazkom. Korupcja nadal by istniała. Gladiatorzy nadal ginęliby na arenach imperium. Ale można sobie wyobrazić, że postęp technologiczny prowadziłby również do postępu społecznego, jak w naszej linii czasu. Jakiś rodzaj nowego kodeksu moralnego mógłby być opracowany przez myślicieli imperium, Pomysły takie jak oświecenie w naszej linii czasu, które zbiegło się z postępem technologicznym, mogłyby również zdarzyć się w pewnej formie w tej alternatywnej rzeczywistości. Tylko dzięki temu Imperium Rzymskie mogłoby przetrwać. Musiałoby zostać zreformowane na fundamentalnym poziomie. Nierozwiązany system sukcesji, korupcja, praca niewolnicza i ekstremalne nierówności znacznie przyczyniłyby się do upadku Imperium Rzymskiego w naszej linii czasu. Zatem, tylko jeśli te problemy zostałyby rozwiązane, imperium mogłoby przetrwać. Ruchy demokratyczne mogłyby zdarzyć się w pewnym momencie. Ale moglibyśmy również wyobrazić sobie wojnę domową, podobną do amerykańskiej wojny secesyjnej, gdzie kwestia niewolniczej pracy doprowadziła do starcia dwóch ideologii. Czy moglibyśmy zobaczyć coś podobnego w Imperium Rzymskim? Czy wygrałaby strona bardziej uprzemysłowiona, rozpowszechniając swoje idee równości i praw człowieka na resztę imperium? Nawet technologicznie superioryczne imperium upadłoby prędzej czy później, jeśli podstawowe kwestie nie zostałyby rozwiązane. A upadek nie nastąpiłby przez zewnętrzne zagrożenia, ale przez ciągłe wojny domowe. Ale jest możliwe, że Imperium Rzymskie z tej linii czasu mogło rozwijać podobne idee podstawowych praw człowieka i równości, a nawet mogłoby dojść do pewnej formy ruchów demokratycznych, gdyby to się zdarzyło. Imperium Rzymskie mogłoby przetrwać, a potem mogłoby skolonizować nowy świat na swoich parowcach i mogłoby jeszcze bardziej rozszerzyć swoje granice. Ponieważ imperium stałoby się tak duże, jest całkiem prawdopodobne, że podzieliłoby się na mniejsze jednostki, mniejsze podobne do subimperiów, wszystkie z nieco różnymi kulturami i ideologiami. Ale zachodnie imperium mogłoby przetrwać, nadal skupione wokół Rzymu. Do roku 500 naszej ery miasto Rzym w tej linii czasu mogłoby się rozwinąć w trudne do rozpoznania, technologicznie bardzo zaawansowane miasto, tylko stary poziom podstawowy. Przypominałby podróżnym o starożytnej historii miasta, z nowymi megabudynkami górującymi nad starymi świątyniami. Wiele z nich na pewno zostałoby zburzonych, aby zrobić miejsce dla bardziej imponujących struktur. Już w roku 1000 naszej ery ten świat mógłby być technologicznie znacznie bardziej zaawansowany w porównaniu do roku 2022 naszej ery, naszej linii czasu. Czy wtedy Rzymianie skolonizowaliby Księżyc, Marsa i inne planety Układu Słonecznego? Całkiem możliwe, że tak. Ci ludzie nadal uważaliby siebie za Rzymian, ponieważ gdyby Imperium Rzymskie nie upadło, wszystkie germańskie królestwa z naszej linii czasu nie miałyby miejsca. Nie byłoby Francji, Wielkiej Brytanii czy Niemiec, tylko zachodnie Imperium Rzymskie i inne odłączone imperia, ale te również opierałyby się na bardzo zromanizowanym społeczeństwie.
Odległe królestwa i imperia również zindustrializowałyby się dzięki handlowi z wieloma imperiami rzymskimi. W tej oś czasu moglibyśmy zatem zobaczyć flagę Rzymu zasadzoną na Księżycu, prawie 1000 lat przed datą w naszej oś czasu, ponieważ ciemne wieki nie miałyby miejsca, co pozwoliłoby nam zaoszczędzić 1000 lat technologicznego upadku i konieczności odkrywania na nowo starych wiedzy i technologii. Fascynujące jest myślenie o tym, co by było, gdyby Heron z Aleksandrii zrozumiał przełomowy potencjał swojego Aioli, ale tego nie zrozumiał. Dlatego ta oś czasu nie miała miejsca, ale nasza się wydarzyła. Rzym nigdy nie zindustrializował się, a zachodnie imperium upadło już 400 lat po śmierci Herona. A wiele starożytnej wiedzy, technologii i inżynierii zaginęło i musiało być odkrywane na nowo w długim i brutalnym procesie, w którym ludzkość wróciłaby do poziomu technologicznego podobnego do epoki brązu i gdzie ludzkość musiałaby na nowo odkrywać nawet najprostsze wynalazki. W postrzymskiej Brytanii na przykład zapomniano nawet o najprostszej formie produkcji ceramiki, budowania z betonu czy domów z dachówką. Wszystko musiało być odkrywane na nowo w długim i żmudnym procesie. Możemy zatem tylko zastanawiać się, gdzie byśmy byli teraz, gdyby Hieron zrozumiał prawdziwy potencjał swojego Aioli Pile. Wideo, drodzy widzowie, i wielkie podziękowania szczególnie dla naszych drogich patronów na Patreonie i dla naszych wspierających przez członkostwo na YouTube. Jesteście niesamowici i cały zespół Maiorianus jest bardzo wdzięczny za wasze wsparcie. Zdecydowanie sugerujemy obejrzenie naszego poprzedniego filmu na temat 10 najbardziej niesamowitych technologii rzymskich, aby zobaczyć, że Rzymianie naprawdę nie byli tak daleko od rewolucji przemysłowej. A jeśli jesteś bardziej zainteresowany architekturą rzymską, sugerujemy inne wideo na temat ostatniej wielkiej aktywności budowlanej w Rzymie. Ponownie dziękuję wszystkim przyjaciołom historii rzymskiej i wszystkim, którzy tak jak ja są absolutnie zafascynowani późnym Imperium Rzymskim. Gratias amici Imperii Romani i bene vale.